Nice. <laughs> Tylko ten, e, jak się piksel składa z trzech takich kawa. Będziemy za dużymi paranami. Bronimy.
Oj. Co? Ej.
Sorry, sorry. Ojejku. <laughs> Ale już jadę tam z powrotem, z bazuką jadę tym razem. Żeby nie też.
O!
Ładuj, ładuj.
Ło! Nie, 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 nie!
Skąd dostaliśmy?
Widzę te pociski, jak lecą na nas.
Wiem, skąd dostajemy. Wiem.
<laughs> Chłop postanowił kampić przy mnie. <laughs>
Zawsze możecie sprawdzić po numerze V I N na takich stronach, które Wam są dobrze znane, jak
Łocie panie, narespili tego dziadostwa. Dawaj na trzy jedziemy. O kurna!
Co to było?
<laughs> Czekaj, już się ustawiam. Motorem jadą. O ja pierniczę, Rafał, patrz, zagadałeś mnie i sam nie patrzyłeś na mnie.
Debil dalej strzela.
Dalej, dalej, jedziemy, jedziemy na tych frajerów.
Nie spodziewają, nie spodziewają się teraz.
Nie, Rafał? Jedziemy na nich, skur...
Patrz, ja, dawaj, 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 dawaj.
O cię panie, o cię panie! O kur... Masz bazukę może?
Siedmiu.
Ciężki tiger, Rafał.
Siedzę za drzwiami, ich morduję.
Nice.
<laughs> Piąty wszedł, mnie zabił. Pani to jest pierwszy.
No tak, bo to jest, no to... Nie wysiadaj.
O!
Popchał.
O, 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 aj, aj, aj.
<laughs> Czekaj, już cię naprawiam.
To, to chyba nie tak ja. To nie tak ja.
Nie, nie wysiadaj.
Powiem ci, że tak średnio to wygląda. To naprawa.
To jest okej. O, mamy to. We got... Dasz snajperkę?
No wziąłem już.
Nie mam z czego bić, wiesz?
Mhm.
Mhm. Ale gówniana, coś ty tu przywiózł. Ojejku!
Wydachowałem czafim.
Co?
To debil. Ale śmiesznie świat wygląda z tej perspektywy.
Jeszcze nie zginąłeś. A jak zginiesz, to...
Panie, co ja odwaliłem.
To...
Zminimal... Z, ten... Yy...
To tak, dwa czołgi na moście. No, patrz się.
Na snopku jest! Odwróć mnie!
Nie, nie, nie strzelaj! O kurna. Dobra, trzy. Nie, nie wysiadaj.
Mówiłem, że na stopku jest!
No ja wiem, mówiłem. Przecież. O kurna, Niemiec. I teraz przeskakujemy, patrz. Podjadę pod murek, wskakujemy na auto i przeskakujemy przez murek. I do domku, i do domku. I tutaj zabijamy tego, co strzelał z Mosina. Dobra, wchodźmy dalej.
Ale akcja. Brojenie niemieckie.
Amerykanie. <laughs> Ojoj.
Oj, oj.
No nie, nie jadę, wsiadaj, co ty robisz? <laughs> Rafał chyba tyły. Tyły, tyły, odwracaj się, odwracaj się, kurna!
Słyszę tego snajpera, o którym ci opowiadałem. Dostał właśnie w pysk. Plecy!
Kurna, tyły.
Przeładowywałem, nie zdążyłem.
Nie wiedziałem, że tam można wejść.
W, on po aucie wylazł, wiesz?
Ładujcie, no wiem. No tak to jest. Niemcy ciemni, a to noc jest.
Ale fajna akcja na start.
A później mówią, że mnie zabiłeś.
On wymuszają odszkodowania, ojoj.
O, wysiadaj, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Strzelaj w niego, strzelaj.
Czekaj, bo się zgubiłem, gdzie ja jestem.
Wysiadaj, baranie, kurna, głupi.
O, gdzie jesteście?
Jaki debil. No zginęli. Ścigają nas, A P C jest ścigane.
Popatrz, dostaliśmy czas dodatkowy.
Ej, dostałem. Co, rozbiłeś się o mnie?
Odbiłem się od ciebie, no. Odbiłem się. Tutaj. No właśnie o tym mówię, że wysłali nas tutaj, żeby chronić naszych żołnierzy. Żeby nasi żołnierze nie musieli ginąć i mogli wrócić na święta do rodziny.
<laughs>
Jak się okazuje.
O, trafiłem kogoś. <laughs>
Ja też. <laughs>
O, czerwony. Wywalił mnie z bitwy. Bana dostałem. <laughs> Oho, weszła ekipa jakaś. <laughs>
Trafił między deskami ode mnie.
Czekaj, bo ja tu z Granda snajpię przez szczerbinkę. Chłop, skąd te chłopy biegną? Wracają z tego linii naszej poprzedniej. Ej, jejku! Widziałem, jak Niemiec się do mnie skrada. Kurzy się z dwóch stron.
No, nasz jest pod ostrzałem.
No ja też. Rozwaliłem go. Jeszcze, dobra, można odwracać się.
Nice. Dobra, ja lecę za tym naszego...
<laughs>
Nie! Kto to we mnie wleciał?
Ja, ja znowu żeśmy się zderzyli. Ja nawracałem, a ty leciałeś od dołu.
Ale ich teraz skosimy samolotami. Trzy, dwa, jeden.
Jeden klik.
Mm, lecimy.
<laughs>
O, no, o, chłopy, co oni tam robią?
Jejku, ile ich tam jest?
<laughs> Widziałeś to?
Woohoo! Urwałem łeb! Urwał następnemu!
Ja to jest...
Minu... Na, Niemcy! Two, plecy!
O Jezu! Za to y, jeden idzie do ciebie, jeden idzie do ciebie.
Zabiłem ci jednego. Fuck, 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 fuck. Woohoo! Oj, za rogiem był. <laughs> Ile się stoi na tobie? <laughs>